A tu takie małe porównanie. Umyte, nieumyte. Oczywiście tutaj tą całą powierzchnię umytą spryskamy jeszcze pianą aktywną, żeby to ładnie wszystko domyć. A tu jest w ogóle nieumyte. Zrobimy tak, żeby był taki stan, a taki jest obecnie. A tak wygląda skończony ten podest. Kamień jest ładnie żółty. Kostka jest ładnie umyta. To jest taka przepalana kostka z przebarwieniami kolorów. Ona nie jest jednolita. Myślę, że udało się doprowadzić do bardzo ładnego stanu.